Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w The Sims dwa. Okej, zaczął się nowy rok studiów, mianowicie trzeci semestr. E, dobra, pomóżmy naszym Simom dobrnąć do końca nauki e, semestru trzeciego. No i cóż, dlaczego ludziska zdecydowałem się właśnie jeszcze tak nie powiedziałem mm, na mm, Simsy na studiach? E, dlatego, że daje nam to troszeczkę boosta do mm, następnego życia i troszeczkę życia Simsom e, w późniejszym okresie. Ok, mają aspiracje na full, co mnie bardzo cieszy. E, Ok, co byście się mogli uczyć? <laughs> Dobra, ty możesz się uczyć charyzmy. Tylko teraz tak, gdzie jest tu dla pań? Dobra, ćwicz przemowy. Ty z kolei masz ćwiczyć kreatywność. To kontynuuj ćwiczenia. A, uczysz się opanowania gniewu. Dobra, to zaraz. Najpierw przygotujcie się na studia, a dopiero potem będziecie ćwiczyć swoje zdolności. Mhm. Spoko. A, ty poleciałaś na studia, okej. Kondycja. No dobra, wszystko mamy. Kondycja zostanie. Dobra, Brunon. Ile ty masz czasu na naukę? Ty masz czasu na naukę mm, od szesnastej. Spoko, możesz sobie poćwiczyć. Miejmy nadzieję, że mm, wbijesz ten punkt umiejętności. Okej, dziękuję. Leć na wykłady.
Anjuki Ramusa.
Zaraz powinna
Dachi.
Danuta podlecieć.
Shibsobo Maki.
Okej. Sprawa załatwiona. Teraz ty, moja miła. Ćwicz sobie troszeczkę. Nie śpij w piżamie, tylko ćwicz, rozgrzej się. Mhm. Spoko. Ten jest zauroczony, ale jeszcze się gniewa.
Benichi.
Dobra, wbijasz sobie tylko charyzmę i polecisz ćwiczyć.
Walama. Kabalot Makatib Shakabalat Tinipsala.
Dziękuję.
New
Mhm. Dobra.
Katusha.
Aha, to odrobiła zadanie, tak? Wykonaj zadaną pracę. Masz chwilę.
Yampo.
O, ty się idziesz drzemnąć. No dobra, śpi w piżamie.
Yes.
Też załatwimy naszą simkę z...
Travelakotona Shobo.
Mm,
Amona.
słowa w dawnym języku, studia nad dziełami Szekspira, spoko.
Ah.
Okej. Zrobiłaś? Uczelnia. Możesz jeszcze raz to zrobić. Ale nie, ty sobie załatwisz... Aha, dobra. Odrób to.
Yaka. Yeah.
Może nawet na wykłady nie będziesz musiał iść.
Ranu. Ana.
Okej. Ile to nam dało? No troszkę. Okej. Obawy. Bruno umiera. <laughs> Spoko. Okej, jeszcze nie tak prędko. Skorzystaj. Weź prysznic. No, wszyscy kują. No dobra. I pójdzie spać. Bruno, jak u ciebie z nauką? Cinko. Okej, fajnie, że aspiracja weszła na maksymalny poziom. Okej, wszyscy idą spać, co mnie bardzo cieszy. Teraz tak, ty sobie wstaniesz. Skorzystaj, weź prysznic i cóż. Podaj obiad makaron spaghetti. Będziesz gotować. Mhm. Okej. Co ty masz ćwiczyć? Chyba charyzmę. Okej. Uuu, no i aspiracja spadła. Okej. Ty możesz wstać już. Zjedz to. Okej, towarzystwo troszeczkę sobie wbijecie. Co ty robisz? Zostaw te karaluchy w spokoju. Ćwicz lepiej charyzmę. Ćwicz przemowy. A jak? No dobra, a co robi Danuta? Danuta ma mało zabawy, a musi nauczyć się kondycji. To może sobie włączy telewizję. Zmień na kanał sportowy.
Arabso. Comututinos.
To już zdobyłeś?
Osekaba.
No to light.
Stokona. Pista. Rekano!
Uczelnia, wykonaj zadaną pracę. Dobra, tyle w temacie. I teraz sobie poćwicz. Bruno też odrobi dwa razy zadanie z uczelni.
Balu?
Mhm. Historia, a jak? Uczelnia jeszcze raz.
Jeśli by byli na tym samym poziomie.
Oh, Black Goji.
Okej, to sobie jeszcze wbija mm, do charyzmy i o, dobra, Bruno, oglądasz telewizję. Obawy. Co ty masz za obawę? Zobaczyć grat. Chociaż to jest bardzo możliwe. Okej. Naćwiczyłaś się. To może teraz yy, pisz powieść.
Keno, stop.
Okej. A to co, bracia bliźniacy?
Bumpa Us. Totus Tibak.
Okej. No panowie, skorzystać. Bruno, weź prysznic.
O Chakuba.
Śpi w piżamie. Chociaż ty spanie w piżamie nie. Podejdź tu. Żaden komputer. Podejdź tu. Podejdź tu. I teraz tak, yy, chodź tu, Bruno.
Oh, Solovna Kiev.
Dajcie sobie troszeczkę...
Pochak.
O, w końcu aspiracja wp- wpadła. Cudownie. Okej, co my tu mamy? Zrobić punkt umiejętności, to sobie zostawimy. Taniec klasyczny. Okej, troszeczkę do zaliczenia nam jeszcze brakuje. Mm, pocałuj najlepiej. Taniec... Ej, nie uciekaj mi. Co my tu mamy? Pocałuj, cmoknij, taniec, si twarz. Dłoń, gorące pocałunki, namiętnie, po ramieniu, czule, namiętnie. Okej. Kogoś sobie aspirację wbił. Teraz zaproponuj oświadczyny.
Koza Lambarna.
O! Wyjdzie czy nie wyjdzie?
Monogo?
Charlovano.
<laughs>
Shalamonogovala Batista.
Nice.
Ah.
Lovkavo.
Oh, la mo.
Nie ma jak się oświadczyć w korytarzu. Okej. I znowu aspiracja na full. Dobra, teraz tak. Yy, ty byś mógł coś zjeść, bo widzę, że padasz na pysk. Jedz. Jak tobie idzie? Aha, dobra, też sobie zjedz coś. Yy, weź teraz yy, jeszcze skorzystaj z toalety i weźmiesz prysznic. Okej, spoko, fajnie, że wypaliło.
Revloka Jackie?
Ten jeszcze na niej wściekły jest.
Nipso. Yapsi Voja. Kologa yak.
Lagunkiso.
Ah, Chakada. Shana Sega Tola Kiki.
Zikanchino
Okej. Tobie to zablok- zablokujemy teraz.
Badasula Sika.
Chonoki.
Okej, i teraz tak. Panie Bruno, ucz się opanowania gniewu. Długo tam będziecie to jedli?
Shaba Sokosha.
Okej, wspólna kolacja.
Gina. Lush.
Mm, super.
Chus.
Lecisz na wykłady, to leć. I pójdziesz spać. Okej. Coś ci to za bardzo nie idzie, te opanowywanie gniewu. Okej. No to już leci na wykłady. Dobra. Jak mówię, że ten dzień był wspaniały, to spoko. Ładnie, ładnie, ładnie wyszło. No i w końcu ludziska mamy oświadczyny. Co to jest? Czytać powieść. Okej. Wykąpana. To pójdzie spać w piżamie zaraz, jak przyjdzie z wykładów. O nie, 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 nie. Wypędź gnoja. I teraz śpi w piżamie. Okej. Jak Danuta? Okej, wszyscy poszli spać. Możemy teraz sobie pograć na przyspieszeniu trzy. Przynajmniej nie będzie muliło. Okej. Danuta, oglądaj telewizję na chwilkę. To możesz czytać powieść, czy nie? Czytaj książkę.
Ah, Dasto Twimble.
O, może pamiętnik pisać, spoko.
Huh, Conus. Hmm, go back Philippe. Oh, ah, Twamblemish.
Zmień na kanał sportowy. O, zima w końcu nastała. Zajebiście. Dobra. Idź pisać dalej tą powieść. To kreatywność muszę ci wbić. Ty jak wstaniesz, to możesz skorzystać z toalety, wziąć prysznic i nadal uczyć się opanowania gniewu. Okej, bardzo impulsywny jesteś ostatnio.
Okej, musi się... Aha, myślałem, że się musi rzucić na nowa. Tobie jak leci? Zaraz sobie wbijesz na maksa lo-, logika. Czy kreatywność? Jest... Jakim... Aha, dobra. Kolejna karta członkowska. Yy... Reputacja. Przeciętniak. A ty? Mhm. Ciekawe, o co chodzi z tą reputacją, bo nawet jeszcze ludziska tego nie ogarniałem. Okej. Masz punkt kreatywności. Ten sobie tutaj wbija. Tytuł książki. O, pisze własną powieść, świetnie. Opis książki. Srutu tutu. Gacie z drutu. Aha. Nie wejdzie. Nie wejdzie, dobra. Mm. Pieniądze to nie wszystko, ale wszystko bez pieniędzy to jest jeden wielki hu. <laughs> Mm. O, już wiem. Nie wiem, teraz nie zgadza, razem czy osobno. Hajs się nie zgadza. <laughs> Dobra. K, T, oś, G, W, I, Z, D, N, O, Mi, K, S. Opis książki. Okej. Zobaczymy. Może się mu sprzeda. Dobra. Yy, czytaj książkę.